Dobra, jedziemy z tymi trailerkami, bo jest ich troszkę i wypadałoby je w sumie sprawdzić, przynajmniej tak na pewno tego Silent Hilla. A myślę, że to jest tytuł, który jest w sumie obowiązkowy do zobaczenia. A co mamy pierwsze? Voxlands. A, demo będzie od piątego do dwunastego lutego na Steam Next Festie. Wow. Kolejny Minecraft. Pasek H P, pasek jedzenia bardzo ubogi.
I need you to fix the bridge. Steal the art. Destroy this building for me.
That's my house.
To jest... Czat, jak nazywa się ta gierka, w której wszystko niszczysz? I też jest zrobione w takim jakby trochę pikselowym klimacie. Teardown. To jest taka pseudo podróba Teardownu z elementem fabularnym, który jest totalnym gównem. Nie no, serio? Co to jest? To jest taki ubogi Teardown. Tylko że bardzo słaby. Ukradnij sztukę. Wchodzisz komuś normalnie na chatę, po prostu zbierasz zero reakcji od mieszkańców. Spoko, chłop mi rozjebał właśnie pół ściany na chacie, no nie? Jakby spoko, bierze mi cztery obrazy ze ściany. Prawdopodobnie poszły na to wszystkie moje wypłaty z ostatnich dziesięciu lat, ale kij z tym, niech se bierze. O Boże. Dalej. Stellar Blade.
Welcome to the world of Stellar Blade. The story begins on post-apocalyptic Earth, where a mysterious enemy called the Naytiba has forced the human race to flee to an off-world colony. Players will take control of Eve, a member of the seventh Airborne Squad. Her mission is to save the planet by defeating the Elder Naytiba.
All we must do is complete the mission.
While most of the seventh Airborne Squad is lost during their descent from the colony,
Nie wiem. <sighs> Nie będę tego oglądać dalej. Ale nierealistycznie się bujają. No właśnie dziwi mnie, że jak to jest, że jak zrobiony japoński tytuł, najważniejszym aspektem jest, jest sama typiara, w której musi być wszystko odsłonięte i musi być hiperrealistyczna mechanika i odzwierciedlenie machania dupskiem i cycami, więc jakby... Serio? Zawsze marzyłem o takiej gierce. Śniłem o niej.
Eve soon meets two new companions.
A, no i im więcej ogólnie lateksu, tym lepiej, więc... Dobra, skip. Jedźmy dalej. Czemu w ogóle V-Rising znowu ma trailer? Nowy sezon? A, podobny domek miałem w Enshroudedzie. Uważam nawet, że ładniejszy. Ja miałem ładniejszą chatkę. Premiera, bo teraz jest w Early Accessie, plus nadchodzi na playkę. Okej. Ciekawego. Silent Hill! Jeden z głównych tytułów, który jest niesamowicie wyczekiwany przez wielu, między innymi przeze mnie. Pomimo tego, że nigdy nie ogrywałem żadnej części.
Maybe I can be like her. Here goes.
Is this a dream? Who's there? What's with this place?
Cherry blossoms bloom within the grasp of death. What are you hiding inside?
Maya? What the fuck? I'm sorry.
Stop! Please! What did I do to deserve this?
Full game free to play. To jest jakiś krótki horror? To jest jakiś krótki horror. Dwie godziny. Hmm. I tylko na P S pięć. Ah. Jaki jest sens wydawania gry tylko na P S pięć, która jest tak krótka i jeszcze jest za darmo? Nic nie tracisz. No okej.
Hi, Mom. Hi, Dad. Say hi back.
What if I told you that every word you say is being recorded?
Judasz.
Every thought you've ever had, your love, your fear, your hate, were just planted in your brain like weeds in a garden.
Nie wiem czemu, ale pierwsze, z czym mi się to ko- skojarzyło? Międzygalaktyczny git.
What would you do to free yourself? We both know the answer to that question.
Są inne komendy.
Nothing. You are the frog in a pot, boiling so slowly.
Jak smak, czy makowiec na innych planetach smakuje tak samo?
You don't even know what's happening. But I'm here to set you free, whether you like it or not.
Te gierki wyglądają jak jakieś produkty dla zoomerów. No nie wiem, no standardy spadają. Nic ciekawego moim zdaniem.